Bardzo, bardzo ważnym elementem gry w koszykówce jest gra na zasłonach, czy to z piłką, czy od piłki. O tym właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać. Porozmawiamy o tym, jak używać poprawnie zasłon z piłką, czy na piłce. Ja nazywam się Patryk Janiszewski, to jest trening koszykówki. Zapraszam. W koszykówce wyróżniamy trzy rodzaje zasłon. Wyróżniamy zasłony na piłce, wyróżniamy zasłony od piłki oraz tak zwany koszyczek, czy w normalnej nomenklaturze handoff, po naszemu koszyczek. Pierwszą zasłoną, na jakiej się skupimy, jest podstawowa zasłona, czyli zasłona od piłki, tak zwana, to jest w naszym przypadku tutaj to jest side screen, zasłona właśnie na 45 stopniach, chyba najbardziej w ogóle podstawowa zasłona na piłce w koszykówce. Tutaj może jeszcze z góry boiska, natomiast to jest najbardziej podstawowa zasłona w koszykówce. Największym błędem, jaki zawodnicy popełniają przy używaniu zasłon, to używają zasłon lub za wcześnie, albo za szeroko. W momencie przywołania zasłony, zasłona, postaw zasłonę, wielu zawodników próbuje, jak już zasłona tylko jest postawiona, próbują zaatakować, co powoduje, że zawodnik obrony z łatwością może się przebić przez szczyt zasłony i tak naprawdę zasłona nic nie zrobiła. Co bardzo ważne, w momencie, gdy zasłona została postawiona, musimy ściągnąć zawodnika, przepchnąć zawodnika obrony do poziomu zasłony i w tym momencie, używając zasłony ciasno, zawodnik obrony jest zmuszony albo do biegnięcia za nami, albo do wbicia się w zasłonę lub przejścia pod zasłoną, co w każdym przypadku jest dla nas bardzo korzystne. W momencie, gdy zaatakuje zasłonę zbyt wysoko, rozmawiamy teraz o młodzieżowej koszykówce, nie rozmawiamy o NBA czy jakiejś tam profesjonalnej. Młodzieżowa koszykówka to są podstawy młodzieżowej koszykówki. W momencie, gdy zaatakuje zasłonę zbyt szeroko, zbyt wysoko, każdy, nawet i niedobry zawodnik obrony, przebije się przez szczyt i będzie stał między nami. Dlatego bardzo ważnym jest, żeby ściągnąć zawodnika obrony do poziomu zasłony i potem atakujemy zasłonę, boom, ciasno, w naszym przypadku do rzutu. To jest nasze właśnie pierwsze ćwiczenie. Wykonam dwa maybe, dwa może trzy kozły w tył. Ściągam zawodnika do poziomu zasłony i potem atakuję dwoma kozłami do łokcia, do rzutu. Raz, dwa, raz, dwa, do rzutu. Możecie to wykorzystać jako trening nawet rzutowy, zamiast rzucać tylko tymi cebulami, to można dodać taki element Stricte meczowy, aby nauczyć się rzucać. Ściągam zawodnika do dołu zasłony, patrzę w poprzek boiska, wychodzę dwoma kozłami do zatrzymania na dwa tempa na łokciu. Raz, dwa, raz, dwa, łokieć, zatrzymanie na dwa tempa do rzutu. To już nasze podstawy zasłon, o których będziemy rozmawiać dużo więcej w przyszłości. W razie jakichkolwiek pytań, proszę zostaw komentarz, wyślij mi e-mail, a ja zapraszam do kolejnych filmów. Ja nazywam się Patryk Janiszewski, to jest Trening Koszykówki. Do zobaczenia. Cześć!